Hejka wszystkim, ja nazywam się Marta i witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj pojedziemy sobie w teren z Aronem. Powiem wam, że jeszcze jest dość wcześnie, więc mam nadzieję, że nie będzie aż tylu owadów, komarów i wszystkiego i też nie będzie tak gorąco. W sumie to nawet jest zimno, bo ubrałam krótki rękaw i trochę zmarzłam i aż żałuję, że nie wzięłam bluzy ze sobą, ale już nieważne, idę czyścić Arona. Jest jeszcze na tyle wcześnie, że konie jeszcze nie zdążyły pójść na padok. Dzień dobry, Aron. Jak widać, przyniosłam sobie już wszystkie rzeczy pod boks. Dzisiaj Aron będzie ubrany cały na różowo. Różowy czaprak, różowe ochraniacze, różowy naczółek w ogłowiu. No totalnie różowy kucyk dzisiaj z niego będzie. Tak więc zabieram się za czyszczenie Arona. Najpierw psikam go odżywkami, następnie rozczesuję grzywę i ogon. Później zabieram się za wyczyszczenie całego Aronka. Jak widać, dzisiaj jest wyjątkowo czysty i nie mam zbyt dużo do roboty z nim. Gdy kucyk już jest wyczyszczony, to mogę brać się za siodłanie. Nie mogę z tego, jak piękny jest ten czaprak, jaki on jest śliczny, ten kolor i w ogóle tak się błyszczy, no cudo po prostu. Arona chyba trochę zaczęło nudzić to przygotowywanie do jazdy. Siodło już ubrane i uprzedzając Wasze pytania, mam siodełko z firmy Iconic. Ojejku, jaki znudzony koń. Aron już jest przygotowany na naszą wycieczkę do lasu. Ubrałam mu nauszniki, żeby go tak bardzo owady nie denerwowały. Ja już jestem z Aronem w terenie i powiem Wam, że pogoda jest naprawdę bardzo, bardzo dziwna, bo niby jest ciepło i jak jest słońce, to mi jest gorąco w tej koszulce, ale jak zawieje wiatr, to po prostu marznę, więc no dziwna jest ta pogoda naprawdę. Dopiero co wyjechaliśmy w teren, a tak nas gryzą komary, że to jest jakaś masakra. Dosłownie pożerają nas żywcem. I chciałabym już kłusować, bo wiem, że w kłusie i w galopie już nie będzie tak źle, ale no trzeba tego konia trochę rozstępować. Boże, jaki wstyd. Aron, masz brudne nauszniki. Ja nie znam tras na tereny w tej stajni i jeżdżę tak bardziej na intuicję, ale jak widzę gdzieś tutaj końską kupę, to od razu się cieszę, bo wiem, że się nie zgubiłam, tylko ktoś tutaj jechał koniem wcześniej, więc jestem na dobrej drodze. <laughs> Mieliśmy przed chwilą pierwsze spłoszenie, ponieważ w tych krzakach była sarna, która wyskoczyła. Jak Aron się przestraszył, to ja już myślałam, że się nie zatrzymamy. Masakra, już aż się zestresowałam, ale no uspokoiłam go właśnie i już jest okej, ale no <laughs> była adrenalinka przed chwilą. Zobaczcie, jakie ładne żółte pole tutaj się robi. Ciekawa jestem, czy to będzie rzepak, bo jeśli tak, to będzie pięknie. I bardzo chętnie podeszłabym tutaj z Aronem na zdjęcia, jak już zakwitnie. Oczywiście nie będziemy wchodzić w głąb tego rzepaku, tylko tak obok bardziej, żeby nie niszczyć pracy rolników. Ale no, bardzo bym <laughs> chciała tutaj zdjęcia. Może zapytam się nawet rolnika, tylko muszę się dowiedzieć, kto jest właścicielem tego pola. I zapytam się go, czy tak gdzieś z brzegu będę mogła wejść z Aronem na zdjęcia, bo byłoby super. O ile to w ogóle rzepak, bo nawet nie wiem, nie znam się na roślinach. Dojechaliśmy właśnie obok drogi ekspresowej. Naprawdę, tam za tą barierką jest droga ekspresowa, tutaj jakieś roboty robią. Tam stoi jakaś ciężarówka w ogóle po lewej stronie. Aron, swędzi cię, tak? Boże, biedny koń. Dobra, nie idziemy tam, bo nie ma co go płoszyć. Pojedziemy sobie w lewo. Totalnie nie wiem, gdzie jestem. Wiem, że raz jechałam tą trasą, w sensie tą dróżką, jak byłam w terenie ze znajomą, ale tak poza tym to ja nie znam tej trasy i jadę trochę tak na czuja, jak zwykle w sumie. Trzymajcie kciuki, żebym się nie zgubiła. Jesteśmy już po pierwszym galopie. Aron jest naprawdę bardzo spokojny i bardzo grzeczny. Myślałam, że będzie niedobry, tak szczerze, ale zobaczyłam, że jest bardzo grzeczny, więc nawet wyjęłam telefon i ponagrywałam wam trochę tego galopu. I w ogóle to wiem mniej więcej, gdzie jestem, bo jechałam już tędy parę razy w terenie, więc nie zgubiłam się jak na razie. Właśnie wjechaliśmy na taką dosyć twardą drogę z kamieniami, dlatego idziemy brzegiem i idziemy tylko stępem, żeby po prostu nie obciążać Arona nóżek i nie zepsuć mu kopytek, bo ostatnio właśnie po terenie wjechałam przypadkowo na jeden twardy odcinek kłusem, ale szybko go zatrzymałam. No ale i tak zdążyłam się już kopytko ukruszyć, więc muszę bardzo pilnować tego teraz. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam jeździć w tereny i to jest dla mnie takie mega chillujące, szczególnie, że teraz mam strasznie stresujący okres na studiach. I tutaj mogę się w końcu, tak wiecie, odprężyć i nie myśleć o tym wszystkim. Dajcie w komentarzu koniecznie znać, czy wy też lubicie tereny tak bardzo jak ja. Właśnie pozwoliłam Aronowi iść kłusem takim tempem, jak on chce. I on się tak wyciąga, tak pędzi w tym kłusie, masakra. Zaraz zagalopujemy tutaj za zakrętem. Aron, skręcamy! <laughs> Albo nie, bo tam widzę kamienie. Prrr.
No proszę, ja chciałam galopować, a tutaj takie coś. Dobrze, że się zatrzymałam. Widzę, że tam dalej jest taki długi odcinek piasku, więc raczej nie powinno być kamieni, więc spróbujemy zagalopować chociaż na kawałeczek. A jak zobaczę, że znowu jest jakiś kamień czy coś, to od razu go zatrzymuję, żeby sobie nic nie zrobił. Jesteśmy już dość blisko stajni. Będziemy mieć jeszcze mały odcinek na galop albo na kłus, jeszcze nie wiem, zobaczymy. Ja myślę, że na kłus, bo już trochę pogalopowaliśmy, ale jeśli Aron będzie bardzo ciągnął do przodu, to oczywiście pozwolę zagalopować, no bo ten teren ma być przede wszystkim dla niego, a nie dla mnie. On ma się wyszaleć, bo to jego <laughs> roznosi energia. No i właśnie sobie jedziemy koło takiej, nie wiem co to jest, taka mała farma. To są kury, jakieś konie też, w ogóle nie wiem, ale to jest dom w środku lasu, naprawdę, zaraz wam pokażę. Zobaczcie, jakie to jest dziwne. Tutaj jest taki wielki mur, tam są konie i tam jest chyba jakaś ferma kurczaków, nie wiem, ale to czerwone, ten dom, to tam mieszkają ludzie, a tutaj jest w ogóle las i jest daleko do cywilizacji. Ja nie wiem, ja bym się bała tak mieszkać, że mnie ktoś napadnie. Aron zobaczył koniki. W ogóle tak sobie pomyślałam, że może niedługo zrobię filmik o moich czaprakach. Tylko powiedzcie mi, w jakiej formie wy to widzicie, bo mogłabym to zrobić tak samo, jak pokazywałam kantary, czyli wszystko na Aronie, ale z drugiej strony nie chciałabym go męczyć, bo mam ponad 10 czapraków, nie wiem, 11 chyba. I nie chciałabym go tyle razy siodłać, bo to też dla niego nie jest żadna frajda. I nie wiem, jak to pokazać, może po prostu w pokoju rozłożę czapraki i będę wam pokazywała po kolei. Nie wiem, dajcie mi jakiś pomysł w komentarzu, bo sama nie wiem, jak to ugryźć.
Dobra, mamy tu.
Okej, więc mamy tutaj ten krótki odcinek na kłus albo galop, więc daję Aronowi luźną wodzę, daję łydkę i nic nie robię, zobaczymy. Okej, chyba pojedziemy kłusem, bo Aron jakoś nie ciągnie do przodu, więc nie będziemy już galopować. Na tym kończymy nasz teren, już rozstępowuję Arona, jesteśmy właśnie koło ogrodów działkowych, które są bardzo blisko stajni, więc akurat zdążę się rozstępować. Jesteśmy już blisko stajni i widać tutaj padok Arona. Aron za chwilkę dołączy do koni na padoku, tylko jeszcze chciałabym go schłodzić wodą po tym terenie, bo się na pewno zgrzał, jest już ciepło, nie tak jak zimno jak wyjeżdżałam, tylko naprawdę jest już ciepło, więc myślę, że całego go zleję wodą i wypuszczę do koników. Aron zobaczył konie na padoku i nagle tak przyspieszył, już tak się mu spieszy na ten padok, bo on od rana jeszcze nie był na padoku. Jak przyjechałam do stajni, to jeszcze było tak wcześnie, że one jeszcze były w boksach. I jemu tak już się spieszy do tych wszystkich koni, do stada. Zaraz Aron pójdziesz, spokojnie. Podsumowując, to uważam, że teren był udany, ponieważ nie zgubiłam się po pierwsze, po drugie Aron był grzeczny, a po trzecie no ogólnie było przyjemnie, była ładna pogoda, no fajny, udany teren, naprawdę.
Boże, jaki biedny, spocony konik. Nie no, w sumie nie jest jakoś bardzo spocony, jak na to, jaka jest pogoda. Po terenie chłodzę Aronowi nóżki i jak widzieliście przed chwilą, to on naprawdę bardzo lubi wodę. Aron, tak nie robimy. Aron już na padoku, a ja muszę posprzątać ten syf pod boksem i jeszcze boks. Czas jeszcze zrobić Aronowi na szybko jedzonko. Wiem, że powinnam umyć te wiaderka, ale niestety nie mam na to czasu, więc no dzisiaj będą brudne, także czas zacząć robić jedzonko. Ostatnio wprowadziłam Aronowi sieczkę z Nuby i powiem Wam, że jest to najlepsza sieczka, jaką w ogóle kiedykolwiek podawałam Aronowi. Naprawdę jest mega. Jeśli chodzi o granulat, to cały czas podaję mu granulat ze Spillersa, który się naprawdę bardzo dobrze u nas sprawdza. A ostatnio zaczęłam Aronowi wsypywać do wiaderek po takiej malutkiej garści owsa. No i niezmiennie cały czas podaję suplement Tendon Flex Horseline'a. Jest to suplement składający się z MSM, witaminy C oraz kolagenu. Jeszcze chciałam Wam tylko przypomnieć o moim kodzie rabatowym do sklepu Forhorses i brzmi on MA5. Na pożegnanie jeszcze biorę dla Aronka smakołyk i idę zanieść mu na padok.
Dobra, uwaga, teraz pytanie, gdzie jest Aron? Wydaje mi się, że go widzę, ale z tej odległości nie jestem w stanie powiedzieć, czy to jest na pewno Aron. No, ale raczej tak. Boże, i to taki kawał specjalnie po to, żeby dać Aronowi smakołyki. Myślałam, że Aron jest tam, <laughs> ale to nie Aron. Aron jest tutaj. Jakiś taki dziwnie jasny się wydaje, ale to dlatego, że on jest cały po prostu w piachu. Aron, brudasie, mam coś dla ciebie. Proszę, najpierw taki. Aż mu wyleciała trawa z pyska. <laughs> Z wrażenia, jakie to dobre. Mam jeszcze jedno, Aron. O, jak ty byś bardzo chciał, proszę, proszę. Dobra, Aron, ja sobie już jadę do domu. Zostawiam cię. Będziesz na padoku do wieczora, więc miłego dnia. Ale nie mogę z niego, jaki on jest brudny. Jaki ty jesteś brudny, Aron. Tak więc to był mój vlog. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zachęcam Was do dawania łapek w górę oraz subskrypcji. A ja jadę już do domu, bo mam za chwilkę zajęcia i nie chciałabym się spóźnić. Pa, pa!